Ważą się losy Marszu Niepodległości w tym roku. Wiemy już, że prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski robi co może, żeby ten marsz się nie odbył, no bo administracja warszawska odrzuciła wniosek Stowarzyszenia Marsz Niepodległości o organizację takiego marszu. Stowarzyszenie Marsz Niepodległości odwołało się w tej sprawie do sądu. Sąd niestety odrzucił odwołanie stowarzyszenia. Na teraz toczy się wielki bój i wielka walka administracyjna o organizację tego marszu. Sprawa jest naprawdę bardzo ważna, ponieważ taka impreza jak Marsz Niepodległości to jest ważne wydarzenie dla kilkudziesięciu tysięcy obywateli, którzy przyjeżdżają rokrocznie na taki marsz. Czasami jest nawet ponad sto tysięcy uczestników takiego marszu. To powinno być jasne, że on się odbywa i że jest organizowany jako wydarzenie cykliczne. Natomiast administracyjnie, prawnie próbuje się zbić to wydarzenie, że to nie jest wydarzenie cykliczne, tak żeby ktoś inny mógł zarejestrować swoje wydarzenie w miejscu marszu i o dacie, w którym zawsze marsz idzie. No i po co? Po to, żeby wywoływać awantury. Przecież wiadomo, że ludzie przyjadą do Warszawy na Marsz Niepodległości. Czy jeżeli jakaś organizacja, dajmy na to lewicowa, zorganizuje dokładnie wydarzenie w, w dacie i yy, yy, godzinie wtedy jedenastego listopada, wtedy kiedy idzie zawsze Marsz Niepodległości, to ludzie, władze Warszawy uważają, że ludzie nie przyjadą na ten Marsz Niepodległości, przyjadą i będzie zadyma. Dlaczego to się robi? Po co to się robi? Tak nie wygląda demokracja, szanowni państwo. Marsz Niepodległości powinien przejść i być yy, normalnie yy, zgodnie z prawem zarejestrowany i mieć możliwość przejścia. Takie jest moje zdanie i mam nadzieję, że rząd pójdzie po rozum do głowy i przekona prezydenta Warszawy, żeby jakoś to zorganizował.